Cześć wszystkim, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj akcja oborniczek, wozimy sobie na trzy zestawy. Później wam pokażę tam na spokojnie, jak to wygląda mniej więcej. Tam wstępu żadnego nie bardzo nie mamy czasu nagrać, ani komu nagrać, także nie będzie. Nie było. A ja co, jadę sobie też szósteczką, jak pewnie widzicie niektórzy już tutaj bardziej obeznani. No już troszkę, powiem wam, się siódemką nacieszyłem, no i daję innym trochę pojeździć teraz, nie? Bo z początku nie było opcji, żebym komuś dał tam, o tam chwileczkę gdzieś tam się przejechać, ale teraz już, no, już jest ciągnik trochę objeżdżony, już nie jest tak, że ja nie chcę z niego wysiadać, już teraz mogę Bartkowi dać spokojnie, Bartek sobie jeździ siódemką, ja jeżdżę szóstką, a mi starym przyjacielem się fajnie jeździ, jak wiecie, nie? Także szósteczka z tandemką jeździ, siódemka z patelnią i Wojtek jeździ trzyośką John Deere'em i sobie tak jeździmy, nie? W tamtym roku ta akcja też była nagrywana, był filmik. No i co, jak już tak tą szóstką jeżdżę, to wam może miałem, już się uspokoiłem, miałem już nie mówić tego, ale czasami ktoś zapyta, czemu ja taki wściekły byłem, o co to chodziło ze sprzedażą tego ciągnika, nie? To wam powiem już raz na zawsze i będzie spokój. No bo jak wiecie, ciągnik ogłosiłem gdzieś tam, zanim siódemkę odbierałem, no to ogłosiłem tę szóstkę na OLX-ie <coughs> i tak, były naklejki zamazane, no wszystko tam wiecie, zdjęcie w polu zrobione, no tak praktycznie no nie do poznania, nie? No ale oczywiście, co akurat jest, no widzowie się poznali, że to mój ciągnik, co akurat no takie pozytywne jest, że poznali, pomimo, że tam nic na nim nie było widać, nic nie było napisane i tak dalej, poznali, no dobra, że poznali, wszystko byłoby fajnie, gdyby się nie zaczęły głupie telefony, że, znaczy po pierwsze głupie, wyczailiście mój numer i do tej pory paru gigantów potrafi sobie wydzwaniać dzień i noc, nie? I nie to może, że jaja robić, tylko takie, wiecie, męczące telefony, nie? Chociaż jaja też się zdarzały, nie? No jak ktoś przegnie, to blokuje od razu, to żebyście nie byli zdziwieni, nie? Bo to, no to nie są żarty żadne, nie? No po prostu ciągnik ogłosiłem, a ktoś sobie później żarty robi. No ale to jest jedno. Druga sprawa, no gdzieś tam ludzie dzwonili, za ciągnik tam pytać. No i się gdzieś tam okazało, to chyba dwie takie wybitne, było parę takich głupich gadek, a dwie wybitne osoby zadzwoniły i ostro do mnie z pretensjami, że ty ludzi w ciula robisz, bo ten ciągnik, jak go ogłaszałem, miał około 6000 godzin, no teraz 6250 jest, nie?
No, także miał około tych 6000 godzin w 8 lat zrobione, nie? No to, no nie jest może mało, nie jest też dużo, tak no. No tak, no wiecie, no każdy wie, jak się robi ciągnikami. A do mnie z pretensjami, bo ty dzień i noc robisz, na tych filmach widać, ile ty roboty robisz. Ty dzień i noc, ten ciągnik na pewno jest cofany, on ma więcej godzin, ty wciula robisz wszystkich, nie? Ja mówię, po pierwsze człowieku, przyjedź, po pierwsze przyjedź, zobacz, jak on wygląda i w jakim jest stanie, od razu widać, że on nie ma więcej godzin, bo to widać po ciągniku, ciągnik jest igła. A że opony zmieniane właśnie, bo opony było też, bo to z oponami najwięcej ludzi mi się rzucało. Czemu on ma opony zmienione? Mówię, że chodził w transporcie, przecież na filmach widzieliście, kiedyś on tylko w transporcie praktycznie chodził, w polu nic, nie widział pola wcześniej. No wiecie, takie gadanie i niby, a niby zrozumieli, nie zrozumieli, no ale ciągle jakieś pretensje, no. A czemu miał tyle godzin, a nie więcej? Bo mógł mieć więcej, załóżmy, że tak wszystkim się wydawało. Słuchajcie, my mamy 7 ciągników, ładowarka, auta ciężarowe. To, że ja robię dzień i noc, to nie znaczy, że ja tylko tym jednym ciągnikiem jeżdżę, różnymi sprzętami jeżdżę, przesiadam się. To no jest czym robić i to się rozkłada. No, ja robię motogodzin grube tysiące jako ja rocznie, wszystkimi sprzętami, ale na jeden ciągnik to nie wychodzi jakoś tak super dużo, nie? No robią dużo, ale nie aż tyle, nie? No i druga sprawa, o, tak jak ktoś jest może mniej trochę obeznany w sprzętach, czy tam w New Hollandach ogólnie, on może czasami nie poznać, tak jak ja nagrywam, załóżmy, że czy ja jadę siódemką, czy szóstką, czym ja jadę, bo no to trzeba się trochę znać, żeby wiedzieć. I ktoś sobie później wbije do głowy, że o, bo on tylko tym jednym ciągnikiem jeździ, go ujeżdża. To nie jest tak właśnie, o. O, szóstkę od siódemki jeszcze idzie rozróżnić, bo maska jest całkiem inna, no tutaj tych plastików nie ma na słupku. No poza tym, no liczniki są w tym i w 210 są liczniki jeszcze stare, a w 270 są już te nowe liczniki tam, te ciemne, no to po tym jeszcze można poznać, no ale generalnie szóstkę od siódemki się po masce najbardziej widać, ale to ktoś trochę musi się znać, nie? A jak jadę 210 czy 270, to już nie ma wielkiej różnicy, tylko po tych licznikach tak naprawdę na nagraniu można gdzieś poznać. Jak je oczywiście widać, bo nie zależy jak tam kamera, no nawet nie wiem, czy teraz wy to widzicie. Także to takie... No byłem wściekły, powiem wam, bo był plan sprzedać ten ciągnik, ja się tak zdenerwowałem. Na ostre słownictwo już poleciało z gościami, nie mówię, tak będziemy gadać, to nie ma gadania, tam już nie będę mówił, powtarzał, co ja tam gadałem. Ostro było i mówię, koniec, nie będę sprzedawał ciągnika, ciągnik zostaje i się przyda ciągnik, ciągnik to jest ciągnik. A jeżeli jest sprawdzony, to ja go, no, ja go za pół darmo nie oddam ciągnika, bo wiem, co on jest wart. I kto się zna, dobrze wie, co te szóstki potrafią.
A druga sprawa właśnie o to chodziło, że no były jakieś głupie teksty, że ja ci tyle i tyle dam za niego, nie? Takie targowanie i to grube targowanie o tam no o 50 tysięcy i więcej na ciągniku, nie? To jest dużo. Bo to drogo, bo coś. Ja wiem, że cenę wystawiłem taką, jak jest wart, jak chodzą na ogłoszeniach inne, bo nawet i droższe się zdarzały, bardzo dużo one się cenią, te ciągniki, nie wiem czemu, ale bardzo się cenią i są droższe od siódemek, nawet szóstki, takie używki, nie? To jestem w szoku. Chyba po prostu, że są poszukiwane, nie? No i są dobre po prostu, to coś mówi już za coś, skąd się ta cena bierze, nie? No i tak to wygląda, no o, widzicie, już się trochę wściekam, jak sobie pomyślę o tym wszystkim, nie? Bo ktoś będzie przez telefon dyskutował, a nawet nie przyjedzie na miejscu pogadać, nie? Czy tam od razu z pretensjami do mnie, jak do oszusta jakiegoś, nie? A to no nie o to chodzi, nie? No i także <clears throat> gardło mnie boli trochę, nie? I ciągniczek jest i mam spokój, nie będę się użerał, bo naprawdę to było przegięcie. O, jeszcze jakieś tam teksty bywały, że takie głupie gadanie, bo ty oszust, bo ty coś tam, tyle i tyle ci dam. I jeszcze mi kogoś załatwisz z YouTube'a, z youtuberek takie, no nie będę już tu gadał, o co chodzi. Domyślacie się, jeszcze gdzieś kogoś mi załatwisz, ja mówię, oż ty kurde, to już jest przegięcie i się rozłączyłem. No było parę takich telefonów głupich, parę poblokowałem, tych najbardziej takich no denerwujących, bo no to nie są żarty, ja sobie z was żartów nie robię. Jak ktoś tak chce zaczynać rozmowę, to nie ma żadnej rozmowy, to na miejscu można sobie rozmawiać, targować się, a nie, że z marszu przez telefon jakieś takie cyrki, nie? Ciągnik jest, no, od nowości praktycznie ja nim jeździłem, mało kto nim jeździł, no. Myślę 80-90% ja nim jeździłem, nie? Jak o niego dbałem, wszystko oleje, filtry na czas było, nie? I się robi tak we wszystkich sprzętach. A tego, a to takie wiecie, no. A, szkoda gadać już. Kto ma zrozumieć, to zrozumie, a kto nie zrozumie, to i tak nie zrozumie, nie? No i tak samo było z T7, no. Odebrałem się, cieszyłem tym ciągnikiem, nie? Nikomu nie chciałem dać pojeździć, a każdy gdzieś tam miał ślinkę, pojeździć sobie autokomandem, nie? No ale już trochę się wyjeździłem, no to <laughs> już mi łatwiej jest oddać. A też po to sobie zabawkę kupiłem, żebym nim jeździł, a nie tam, żeby ktoś jeździł, nie? No ale wiadomo, no.
Czy tym, czy tamtym, to tak naprawdę nie ma większej tam jakiejś super różnicy, nie? Poza tym, że tu trzeba pykać sobie przyciskiem biegi, a tam sobie sam robi. No tu też mogę dać na automata, ale to no on sam sobie wtedy, wolę sobie przyciskami, o tutaj cyk, cyk, cyk i jadę, nie? No i tak to jest właśnie. A Bartuś za mną leci, on szybszy jest. Może wyprzedzić, ale jeszcze tak jak do siódemki dużej wsiadają, każdy jest trochę spłoszony, bo on jest szeroki, nie? On ma 2,70 w kołach. Także jak taką, o, ten się jadę z siódemki teraz przesiadłem się, bo jechałem wcześniej, to tu mi się teraz tak jedzie, no patrzę, kurde, ile tu zapasu jest, nie? Tak się szeroka droga wydaje, a jak tamtym jadę, to znaczy tam już nie mam tego uczucia, tylko po prostu takie jest, że on już zajmuje trochę tego miejsca i tak jak ktoś nie objeżdżony nim, to takie jest wrażenie, że na takiej drodze 55 jechać, to czasami boją się, nie? Jak komuś dam, nie? To tak, no ale to jest normalne, nie? To dobrze, że takie jest, bo później by coś nawywijał taki gość, nie? A tak się trochę boi, przyzwyczai się dopiero potem. Już jeździ pewnie, nie? A nie, że tam będzie szalał. No i gardło mnie rozbolało, słuchajcie, coś mnie bierze chyba, chorzy wszyscy byli. Bałem się, że na targi w ogóle mnie weźmie, bo przed targami to masakra, wszyscy byli pochorowani, ale targi przetrzymałem, odpukać i teraz coś mnie bierze chyba, no i nic nie poradzimy, no. Może mi to przejdzie, jakiś tam tabletek się nałykałem, aby gorzej nie było, nie? Jedzie minister, flagi, <laughs> tak, bo tu też flagi, także 9 lutego na grubości idziemy, słuchajcie. Tutaj mamy już trochę dogadane, prawdopodobnie będziemy z obornikiem jechali. Może nie pokiprujemy się na ostatnim kursie, niech to stoi. I na Wrocław, słuchajcie, grubo pójdziemy. A to już film zobaczycie już po tym praktycznie, nie? No tak, ale no mówię jak jest, nie? To zobaczymy, jak to wyjdzie. Tam postaram się też nagrać to, ale to wy to już będzie po tym, będą dalsze te strajki trwały, bo to tam parę dni ma być, jakieś tam plany są i zobaczymy, co to będzie, nie? Także dobra, na razie kończę tymczasem i widzimy się później jeszcze tam na pryzmie, coś tam pokażemy. Przerwa obiadowa była, <coughs> a gardło mnie boli, wieje, masakra, zimno. Miniaturkę robiliśmy jeszcze, ale trochę nam tutaj się dzień no, skończył, ale nie jest jeszcze źle, może coś z tego będzie, bo tak to wcześniej się trochę za bardzo robotą zajęliśmy i tyle. Trzeba iść ładować.
O, herbatki se łykłem trochę z termosu, ale i tak jest masakra z tym gardłem, coraz gorzej się robi chyba. Dobra, na razie uciekam. Wszystko fajnie, pięknie idzie, wozimy sobie, tylko najgorsze, że ja muszę ładować praktycznie wszystko sam. Bo Bartek dopiero się uczy manitką, tak, no ładuje już, fajnie mu idzie, nie? Ale jeszcze czasami jestem ja na miejscu, no to ja wsiądę trochę szybciej, to zrobię zawsze, nie? I tak jeszcze niech trochę sobie tam poćwiczy, to już będzie fajnie całkowicie, nie? No ale nie da się od razu wszystkiego potrafić, nie? Trzeba trochę poćwiczyć. Kurde, zaryłem tutaj, bo cofał przyczepą. Bałem się, że we mnie uderzy i się z wrażenia zaryłem się, taką dziurę zrobiłem i teraz skakał po tym. Dzień już jest ogólnie dłuższy, już godzinę dłuższy jak tam od najkrótszego, nie? Ale no to jeszcze nie to co w lecie, nie? Latem to jest bajka. To można robić. Ale jeszcze z 2 godzinki będzie zrobione. Nawet nie wiem, ile my tu kursów zrobiliśmy tego, no dużo, dużo, ale jakoś to idzie. Dowalimy tutaj ostro ile się da. Ugniatamy i jakoś pójdzie. Najgorzej na patelni właśnie jest, bo <clears throat> klapa jak złapie, nie? To jest wada klapy. No jak są drzwi, czy tam klapo drzwi bez belki na górze, to się wali tak samo na patelnię, tak jak na tą, co miałem wcześniej, to tak się ładowało, a tu trzeba uważać na szmitkę, bo złapie klapa, jest koniec. Jest albo się szarpie, żeby to jakoś wyleciało, albo widły, albo manitka, no bywały takie akcje, że nie chciało w ogóle spaść, była kombinacja. <coughs> Także światła, jeszcze jest ta promocja, pamiętajcie, kto tam może ktoś nie widział, to na oświetlenie do sklepu TT Technology jest promocja, hasło rabatowe GAgro TV 15, podajecie tam sobie w tym sklepie całym internetowym i macie 15% upustu na wszystkie produkty, nawet te przecenione, nie? Także jeszcze tam do końca lutego macie czas. Wiem, że tam sporo ludzi kupiło sobie gdzieś tam, z tego co się dowiedziałem, mi tam pisali, ludzie wysyłali, że fajne światełka, że coś tam, nie, że zadowoleni, no to się bardzo cieszę, no. Ja też jestem zadowolony z tych Światełek. Jeszcze dojdą teraz z tyłu i na boki zrobimy 360, nie? To będzie bajka całkiem. No, teraz to jeszcze taki jest północ, pół dzień, nie? To jeszcze tak światło tak jeszcze nie pokazuje swojej mocy, nie? Jak już się całkiem ściemni, no to wtedy całkiem fajnie widać dopiero. A to takie teraz jeszcze, no. Ale jest dobrze, bo jakbym wam pokazał, jak te żółte, jak one, no z tyłu są żółte, no to nic nie widać, nie? Jeszcze doładujemy do pełna trzyośkę tutaj i dajemy następny. Suche to nie za ciężkie, to można walić ile się da i tam i tak tego ciężaru nie ma jeszcze kto wie ile. Łyżką lepiej trochę idzie, bo krokodyl nie ma takiej jakby objętości, on fajny jest, jak trzeba kęsa złapać, coś zbite takie, ale tak objętościowo do tej łyżki się ponawija, tak wiecie, tego i <clears throat> jest jednak więcej, dlatego łyżką ładuję też. Kiedyś krokodylem ładowałem, ale tak się coś mi łyżką bardziej spodobało i teraz idzie łyżka cały czas. O, krokodylem to tylko takie gdzieś tam zbite spod krów, czy tam, czy jak bardzo suche jest takie słomiaste, no to fakt, to lepiej też czasami takie coś krokodylem, a tak to łyżeczką idzie. No, także dobra. Byłoby na tyle dzisiaj. Się pobawimy tutaj jeszcze trochę, skończymy to. A ja coś taki rozkojarzony jestem, czuję się teraz, że masakra. Z tego gardła coś mnie bierze tutaj. No ale zobaczymy, no. Na razie robotę skończymy i herbatkę w termosie mam, piję, ale trzeba będzie się w domu trochę podleczyć jakoś i działać dalej od poniedziałku. Dobra, także uciekam. Trzymajcie się, na razie, cześć.